W połowie XVII wieku właścicielami Zegrza zostali Krasińscy. Byli oni właścicielami tej miejscowości aż do połowy XIX wieku. Krasińscy to ród wywodzący się z Krasnego koło Ciechanowa. Pierwszym zegrzyńskim Krasińskim był Dominik, syn Ludwika, starosty płockiego i kasztelana ciechanowskiego oraz Agnieszki Kryskiej. Dominik Krasiński urodził się na początku XVII wieku. Był założycielem tzw. Odnogi oboźnińskiej rodu. Pełnił też funkcję kasztelana ciechanowskiego, podobnie jak jego ojciec. Dominik ożenił się z Katarzyną Młocką, z którą miał córkę i czterech synów. Wśród nich znalazł się Jakub, który urodził się w 1658 roku. Jakub Krasiński, podobnie jak jego ojciec i dziad, został kasztelanem ciechanowskim, ale z urzędu zrezygnował w roku 1720. Był żonaty z Barbarą Kuklińską, miał córkę i pięciu synów, w tym najstarszego Antoniego, urodzonego w 1693 roku, który został później dziedzicem Zegrza. Antoni Krasiński powiększył włości Krasińskich w Zegrzu i zapisał się w historii wybudowaniem pierwszego murowanego kościoła w 1758 roku. Nieco wcześniej, w 1848 roku, był posłem na Sejm, a od roku 1750 kasztelanem zakroczymskim. Jego żoną była Barbara z Zielińskich, z którą miał pięć córek i dwóch synów. Zmarł w 1762 roku i został pochowany w krypcie kościoła w Zegrzu, który wybudował. Kolejnym właścicielem Zegrza był Kazimierz Krasiński, syn Barbary i Antoniego, urodzony w 1725 roku. W młodych latach przebywał na dworze króla francuskiego Ludwika XV. Później posłował i był też generałem wojsk koronnych. Od 1763 roku był oboźnym wielkim koronnym. W latach upadku Rzeczpospolitej był zwolennikiem Konstytucji 3 maja i później brał udział w insurekcji kościuszkowskiej. Trzykrotnie żonaty. Z ostatniej żony miał syna Józefa Wawrzyńca Onufrego, kolejnego właściciela Zegrza.
Kazimierz Krasiński zmarł w 1802 roku i został pochowany w Zegrzu. Józef Wawrzyniec Onufry Krasiński urodził się w 1783 roku w Zegrzu. W 1806 roku zaciągnął się do Armii Księstwa Warszawskiego, do formującego się 5. Pułku Piechoty. W 1809 roku został przydzielony do sztabu księcia Józefa Poniatowskiego i później brał udział w bitwie pod Raszynem. W 1812 roku brał udział w wyprawie na Rosję, w bitwie pod Berezyną wykazał się wielkim bohaterstwem i wielką zaradnością, bo uratował, wywiózł z pola walki generałów Józefa Zajączka i Karola Kniaziewicza. W późniejszym okresie walczył w powstaniu listopadowym. Ożenił się z Anną Ossolińską, z którą miał dwie córki i trzech synów, między innymi Stanisława, który odziedziczył po nim majątek. Stanisław Krasiński urodził się w 1811 roku. Brał udział w powstaniu listopadowym. Był adiutantem generała Tomasza Łubieńskiego. To prawdopodobnie on, bądź już wcześniej jego ojciec, był fundatorem budowniczym pałacu w Zegrzu, który istnieje do dzisiaj, który powstał około roku 1847. Ożenił się z Dorotą Jabłonowską, z którą miał dwie córki, Marię i Jadwigę. Zmarł dosyć młodo, bo w wieku 38 lat w 1849 roku. Po jego śmierci majątek w Zegrzu objęła córka Jadwiga, która w 1862 roku wyszła za mąż za Macieja Radziwiłła. Zmarła w Rzymie w 1913 roku. No właśnie na Jadwidze Krasińskiej kończy się ród Krasińskich w Zegrzu. Dziękuję za uwagę.